Siemano, siemano, widzowie, witajcie w tej dziwnej krainie po raz kolejny. Niestety po raz kolejny, ale dzisiaj mamy plan wydostać się stąd. Dokładnie to zrobić, zdobyć redstone. No i w sumie tyle. Bo on jest najważniejszym kluczem. A no właśnie, klucz czasu. O tym też zapomniałem, widzowie. Ale to mi się chyba nawet udało zdobyć gdzieś. W sensie zabrać z Bombowic. Nie wiem, o ile dobrze pamiętam, ale nie jestem pewien. Dobra, widzę, mamy jakiś cave. Najgorsze jest to, że ja nawet nie wiem, czy w tej grze istnieje redstone. To jest najgorsze. No nie, no nic nie ma. Puściutko, niestety. Widzowie, kolejny. Ten większy. Nie wiem, czy to dobrze oznacza. W sensie dla nas chyba tak, ale... Żelazo. Żelazo... Może nam się nie przyda tak jak redstone, ale może się przydać to i tak. No węgiel, no to wiadomo, pochodnie. Dobra, na razie nam 12 wystarczy. Chociaż dobra, zrobimy jeszcze więcej. Jak mamy taką okazję. O nie, już cały węgiel kosztuje? Znaczy patyki? No dobra. Nieważne. Ej, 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 ej. Dobra, leży śmieć. Tutaj nic chyba nie ma. No, dokładnie nic nie ma. Zaraz mi się siekierka kończy, a tutaj jest dużo niezbadanych terenów. Najbardziej się szkieletów boję. Szkielety mają mocną broń. Co to było, nie wiem. Żelastwo kolejne. Nie wiem, czy wszystkie żelazo będę zbierał, bo żelazo się aż tak nie przyda jak redstone. A dobra, zawsze będziemy mieli lepsze uzbrojenie, jakby coś się stało.
Oho, tutaj się dzieje. Świnka, uciekaj. Szkielet w ogóle do mnie nie strzela, nie wiem czemu. Ogórek, gdzie ty idziesz, śmieciu? Czego chcesz, ogórek? A, ogórek nie umie skakać. Ciociul! On niestety umie wybuchać. I to mocno. Nie chciałbym zdadać od tego szkieleta. Ała! Ej, dobra, on nam nic nie zadaje nawet. Ej, tylko siekiery już nie mamy. Dobra, z kilofa ich nawalamy. Chodźcie, śmieci, nic mi nie zadajecie nawet. Co tu się odwaliło? Tutaj chyba nic nie ma na szczęście. Albo na nieszczęście, bo by mógł być tu redstone. No, tu nic nie, też nie ma. Dobra, widzę, ja sobie wykopię to żelazo na spokojnie. I sobie zrobimy całe opancerzenie. Wtedy nie będziemy się bali chodzić po takich jaskiniach. W sumie jestem taki pewny siebie, że teraz nawet się też nie boję. Tylko się boję, że zgubię wioskę, to jest najgorsze. Ale na szczęście wioskę zaraz widzimy na swoim horyzoncie. Dobra, widzę, zrobimy sobie opancerzenie. I ogólnie narzędzia tylko o. Właśnie jedzenie też jest ważne, ale... Ej, ej, nie oddawajcie. Musimy sobie patyki zrobić. O. Z tego zrobię po... Dobra, widzowie, już mamy trochę tego otóż materiału, dzięki któremu będziemy mogli przepalać żelazo oraz jedzenie, bo to również nam się przyda. Kurka, zrobię chyba sobie drugi piecyk, widzowie. No, przepalenie minerałów. Tylko muszę 8 tego wykopać, ale dobra, nie szkodzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, idziemy, widzowie. Zrobić piecyk kolejny i będziemy żelazo przepalać tym razem. Zrobimy sobie kilof i ogólnie opancerzenie. Dobra, widzę, już możemy sobie zrobić opancerzenie, więc zrobimy tak, tak, tak. Czekajcie, nie. Tak.
Nie, bo nam nie starczy. Jak my to mamy rozwiązać? Chyba tak będzie najlepiej. Tak? Nie tak. Tak. I z tego jeszcze zrobimy ze skóry sobie. No to widzowie, idziemy kopać. Dobra, widzowie, mamy to w końcu. Redstone. Jo, tu kolejny. Dobra, to jest mega nisko. I nie wiem, czy się w ogóle stąd wydostanę, ale dobra. Tego oświetlamy. Musiałem, kurka, kilka staków naprawdę pochodni zrobić, więc naprawdę mi to mega długo zajęło, ale mamy stack redstone naprawdę. No. Teraz wydostać się stąd to będzie ta trudność. Z tyloma mobami walczyłem, że to jest niemożliwe, widzę. Dobra, widzę, szybko do domku. Jakiś szkielet mi tu stoi. Nie wiem jakim cudem, nie pytajcie mnie, jakim cudem ja wyszłem z tej jaskini. Prawie chyba z 3 razy umarłem, ale na szczęście jestem. I dobra, śpimy. Mamy redstone'a, widzowie, więc zarąbiście. I dobra. Musimy pająków poszukać. Czy tu są gdzieś pająki? Albo jakby z tego szkieleta wypadł łuk. Kurka, szkielet, nie lataj tak. Z niego wypadł łuk? Oby, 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 oby. Niestety tylko strzała. A nam łuk jest potrzebny, widzowie. No, on jest potrzebny bardzo do dispensera. Tylko gdzie ja znajdę pająki? Za dnia. Dobra, widzę. Widzimy się, jak już ich trochę pozabiję. Widzę, ja w ogóle nawet nie wiem, czy tu jest łuk na tej wersji. Ale dobra, no spróbujmy bez jakby łuku skraftować. No jakoś tak? O, podajnik. Jak tak się zrobi, to będzie... Czekajcie, widzę, tak na test. Czy jak do tego wlejemy wodę, to gdzie mam wodę? Na przykład sobie, powiedzmy, zrobimy płytkę. Nie, tak się nie da. Kurka. Weźmiemy sobie, o, na przykład drewno, o. Zaraz zrobimy, nie, tak, tak. Płyta naciskowa, no. Czy to nam wyleje wodę? Nie, to tak nam poda.
To ja nie wiem, jak to drugie zrobić. Nie wiem, może sprawdzę na internecie. Dobra, widzę, wciul dużo mi to zajęło. Kilka nocy, ale już mamy nici. Jak? Jak się robi łuk? Na odwrót chyba. Tak? Nie. Dobra, mamy ten łuk. Niepotrzebnie trochę się męczyłem z tym, ale dobra. Teraz tak. Nie, brakuje nam kobla. Dawajcie kobla. To nam się nie przyda. To też. To też. To też. To też w sumie. Dobra, widzę. Na szczęście udało mi się klucz czasu zdobyć. Dokładnie gdy teleportowaliśmy się tu. Teraz tylko widzę, kobla potrzebuję. Już nieważne jakim kilofem, ważne, że jest potrzebny. Będziemy w domu, widzowie. Będziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, widzę, idziemy po to. Idziemy po to. Dobra, widzę. Łuk. Czerwony proszek. Na odwrót? Tak, na odwrót. Łuk, czerwony proszek, na odwrót i mamy. Mamy to, widzowie. Będziemy to mieli. Och, widzowie. Bombek always come back. <laughs> To więc ja nie wiem, nie jestem pewien, czy to jest na pewno bezpieczne, czy to nie spowoduje jakiegoś błędu w świecie całych bombowic, ale dobra. Dla Laknata możemy to zrobić. Widzowie. Kurka. Dobra, widzowie. Raz się żyje. O!